No, widzimy tutaj piękną plażę Trzęsacza. Widzimy, jak właśnie jest takie piękne morze, jak jest słońce. Właśnie to wybrzeże wygląda przepięknie, jak właśnie jest słońce świeci. No i zobaczmy tutaj, my sobie pójdziemy trochę dalej. My tutaj mamy mniej więcej na środku obrazu, mniej więcej tutaj, no tego nie widać, tego jachtu, ale ja tutaj wzrokiem widzę. I my go tutaj trochę przybliżymy, zobaczymy, co nam się tu, o no widzicie, już mi obraz ucieka, muszę go skorygować na przybliżeniu. A teraz zrobimy tak. No jesteś, nasz jachciku. No tak, proszę bardzo. Jest jachcik nasz, no. No i co my tutaj widzimy? Ja już tak nie mogę tak w środku pokazać, bo mi zaraz ostrość zniknie. Kiedy widzę wzrokiem tylko ten, no, żagiel na horyzoncie, no to jak już robię przybliżenie, to wygląda jacht już w pełnej krasie i w dodatku horyzont jest za jachtem. O, to tyle. To taki klasyczny efekt lornetkowy. To tyle, dziękuję, na razie. Ale tutaj jeszcze tak mamy morze. Widzicie, co ja tutaj zrobiłem. Tak, ale jeszcze muszę tutaj cofnąć trochę. O. I mamy piękną plażę. Możemy ją nawet tutaj sobie przybliżyć. O. Widzimy, jak to ładnie wygląda. O, pięknie. O. To jest, czyli Trzęsacz, 26 czerwiec, pomost 20 metrów nad poziomem wody i oczywiście jeszcze tutaj 1,80 m statywu, także z takiej wysokości to ładnie wszystko widać. Także dziękuję za uwagę i do następnego razu.